Dzień dobry, dzień dobry. Wspaniałości z nieba z samego rana dla każdego, kto słucha tego nagrania. Internet obiegła informacja, że jeden z usługujących rzymskokatolickich modli się i powierza ludzi, którzy go słuchają, figurce przedstawiającej rzekomo matkę Pana Jezusa w Medjugorje. No i rozpoczął się rwetes. Jak to możliwe? Przecież on był zapraszany do wspólnot ewangelicznych. Jak to możliwe? Przecież on uzdrawiał w imieniu Jezusa Chrystusa. Jak to możliwe, że on to robi? Inni jeszcze cieszą się z tego, że on to robi, powtarzając, że to bardzo dobrze, bo przecież on jest katolikiem. No i co w tym dziwnego? No i co w tym takiego przerażającego? No wierzy tak, jak wierzy, więc praktykuje tak, jak praktykuje. Głupotą było zapraszanie tego człowieka na rzekome ewangelizacje. Głupotą było zapraszanie tego człowieka na konferencje rzekomo stawiające w centrum Jezusa Chrystusa, skoro on nigdy, przenigdy nie powiedział, że nie zgadza się z doktrynami około lub poza biblijnymi. Cóż dziwnego, że on teraz modli się tak, jak się modli i praktykuje, jak praktykuje. Zapomnieliśmy w tej całej historii, że w Ewangelii nie chodzi o uzdrowienie, nie chodzi o uzdrowienie ciała, ale chodzi o uzdrowienie duszy. Zapomnieliśmy w tej całej historii, że człowiek, który zwraca się do kogokolwiek niż Bóg Najwyższy, nie jest uczniem Jezusa Chrystusa. Zapomnieliśmy w tej historii, że Bóg uzdrawia człowieka nie dlatego, że potwierdza w ten sposób jakiegoś usługującego, tylko dlatego, że kocha tego człowieka i odpowiada na jego modlitwy. Oczywiście głupcy zapraszali tego usługującego na wspólne konferencje i próbowali w to ubrać Jezusa Chrystusa. Słowo Boże mówi jasno i wyraźnie. Nie można jednocześnie wzywać demonów i jednocześnie wzywać imienia Pańskiego. Nikt, kto chodzi w Duchu Świętym, nie powie, że Jezus jest przeklęty i nikt, kto chodzi w Duchu Świętym, nie zwróci się do kogokolwiek innego niż Jezus Chrystus.
To powinien być elementarz dla każdego chrześcijanina. To powinna być oczywista oczywistość dla każdego chrześcijanina. Skąd w ogóle cały rwetes? Ano stąd, że dla wielu ludzi ważniejsze jest uzdrowienie, ważniejsze jest spektakularne uczestniczenie na jakiejś spektakularnej konferencji, niż podążanie za prostymi słowami Jezusa Chrystusa, że to prawda wyzwala, prawda uwalnia i prawda uzdrawia. Chcesz być zdrowy? Sięgnij do Bożego Słowa. Chcesz być uwolniony? Sięgnij do Bożego Słowa. Chcesz wieść życie pełne błogosławieństwa? Sięgnij do Bożego Słowa. To nie oznacza, że w twoim ciele zawsze wszystko będzie dobrze. Ale w tym wszystkim nie chodzi o twoje ciało, ale chodzi o twoją duszę. Bo bać się mamy nie chorób ciała, lecz choroby duszy. Bać się mamy nie tych, którzy ciału mogą coś zrobić, lecz temu, którzy, który ducha i duszę może wtrącić w miejsce, które Jezus Chrystus nazywa miejscem płaczu i zgrzytania zębów. Zostawcie tego człowieka, tego usługującego w spokoju. Niech sobie praktykuje co chce, niech sobie praktykuje jak chce. Przestańcie się dziwić temu, że buddysta zwraca się do Buddy, muzułmanin zwraca się do Allaha, a katolik zwraca się do figurki przedstawiającej rzekomo postać Matki Pana Jezusa. To nie są uczniowie Pisma Świętego i to nie są uczniowie Jezusa Chrystusa. Nie słuchajcie też tych, którzy w ramach źle pojętego jednoczenia się chrześcijan szukają takiego typu wydarzeń. Chrześcijanie są jednością. Mamy jedność w duchu i w prawdzie opartą na Bożym Słowie. Nie ma co kombinować, nie ma co szukać, nie ma co wydziwiać. Trzeba pozostać wiernym Bożemu Słowu. Warto jeszcze dodać, że to przecież zwykłe wierzenia pogańskie. Że takie coś to jest zwykła mitologia i legendy greckie. Otóż Grecy na podstawie swojej mitologii wierzą, że jest bardzo wielu bogów, a na czele tego wszystkiego stoi Bóg bogów Zeus. No i dokładnie na tym polegają wierzenia, które przedstawia ten usługujący. Mamy bożka od kierowców o imieniu Krzysiu. Mamy bożka od rzeczy zgubionych o imieniu, jeśli dobrze pamiętam, Antoni. Mamy bożka od górników o imieniu Barbórka. Mamy bożka od wszystkich spraw, a na czele tego wszystkiego stoi niedostępny Bóg Zeus, tylko ubrany w chrześcijańską mowę o Jezusie, który nie ma nic wspólnego z Jezusem Chrystusem. To powinno być dla nas proste i Oczywiste. Jeśli ktoś chce, niech się modli do wszystkiego, co się rusza. Może się mo- modlić nawet do drzew i pozostać sobie w tak zwanej rodzimowierze. Bylebyśmy nie mieli z tym nic wspólnego. Słowo Boże mówi jasno i wyraźnie. Nie ma nic wspólnego światłość z ciemnością. Jeśli ktoś chodzi w ciemności, nie chodzi w światłości. Jeśli ktoś jest uczniem Jezusa Chrystusa, ma się zachowywać tak jak On. A On wiedział, że tylko Bogu należy się chwała i cześć. Nie zapraszał takich ludzi, nie miał nic wspólnego z takimi ludźmi, nie szukał jedności z takimi ludźmi, jedynie mówił im prawdę i wskazywał na swojego Ojca. My powinniśmy robić podobnie. Jednocześnie Pan Jezus nigdzie nie był zdziwiony, nigdzie nie był zaskoczony, nigdzie nie był zasmucony tym, że w Grecji wołają do Zeusa. I my też nie bądźmy tym w ogóle zaskoczeni. Trzymajmy się Bożego Słowa. Unikniemy wtedy wielu pułapek i wielu znaków zapytania. Nie dziwmy się, że ci, dla których Boże Słowo nie jest jedynym, powtarzam, jedynym autorytetem wiary i jedyną instrukcją, co to znaczy wierzyć i jak praktykować swoją wiarę, że ci ludzie zachowują się inaczej, robią jakieś dziwne rzeczy i mają jakieś dziwne praktyki. Mają do tego prawo. Każdy jest wolny, każdy wybiera według siebie i każdy wierzy w co chce. Bóg to wszystko osądzi jednoznacznie według jednych kryteriów, które są podane w Bożym Słowie. Przywódcom, którzy zapomnieli o tych prostych rzeczach, którzy pominęli te proste nawiązanie z Bożego Słowa, trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć: jesteście zbójami i najemnikami w Królestwie Bożym. Nie macie nic wspólnego z Jezusem Chrystusem. Wyparliście się Jego słów, że On jest jedyną drogą, prawdą i życiem. Wspaniałości z nieba, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia jutro. Zostańcie z Bogiem, wczytajcie się w Boże Słowo i praktykujcie tak, jak tam jest napisane. Do jutra. Pa.